Ja biegam po, po różnych tych imprezach biegowych, po tych biegach ulicznych, e, łącznie z biegiem piastu. Organizacja tu jest najlepsza. E, bardzo mi się podoba. Widzę, że jest bardzo dobrze zorganizowana, także jestem zadowolona już teraz. Ogólnie jak na razie organizacja wydaje się bardzo fajna. Atmosfera jeszcze lepsza, a jak pobiegniemy to się okaże. Woda jest świetna. Obawialiśmy się, że będą upały, a tak naprawdę jest idealna dla biegaczy. Nie ma słońca, jest dość chłodno więc będzie szansa na życiówkę. Jest to dla takiego małego miasta jak Grodzisz przedsięwzięcie niesamowite. Przecież tutaj ta liczba biegaczy, która jest w tym roku, przerosła nasze najśmielsze oczekiwania. Trasa przebiega trzema okrążeniami. Punkt mety i startu jest ten sam, to jest stary rynek. Na trasie wyznaczone są dwa punkty, w których podaje się wodę, izotonik, można się odświeżyć. Poza tym dodatkowo jeszcze są zorganizowane prysznice, gdzie można również się ochłodzić. atmosfera tego miasta, kibiców na trasie, zaangażowanie przede wszystkim. w ubiegłym roku no, niestety dopisała pogoda, jaka była, było bardzo upalnie i to zaangażowanie ludzi z tymi wężami spolewali, także to było coś wspaniałego. Po prostu gdzie, gdzie, gdzie indziej to się nie zdarza. Dla zwycięzców w kategorii Open mamy nagrody finansowe, nie są one może znaczne, ale to chyba nie jest takie ważne. Potem wśród uczestników wszystkich rozlosowujemy nagrody w postaci dwóch rowerów i trzy kamery dobrej jakości. Poza tym mamy nagrody również dla kategorii wiekowych, poszczególnych kategoriach wiekowych z podziałem na kobiety mężczyźni. Mamy y, także drobne upominki dla biegaczy z Grodziska no bo y, to chcemy tutaj jak najwięcej y, zachęcić ludzi z naszego miasta z naszego terenu z naszej gminy do tego aby uczestniczyli y, w tych zawodach jest nagroda y, po 1000 zł za rekordy pobicie rekordu trasy jestem pewien że dzisiaj ten rekord padnie Najważniejsze jest udział na a wynik jest tutaj mniej istotną rzeczą ważną. Najważniejsze ukończyć, a zaliczyć następny półmaraton i, i przygotowywać się do następnego. Grodzisk Wielkopolski jest miastem życiem. I dlatego to hasło, które zostało wybrane przez mieszkańców Grodziska w konkursie, rzeczywiście sprawdza się. Jesteśmy miastem życiem i w Grodzisku życie po prostu odbywa się na co dzień tętni, dudni. Trzy, dwa, jeden i strzałem z pistoletu startowego górnicz Grodziska Henryk Szymański dał sygnał do rozpoczęcia piątego. To mamy jubileusz piątego. Pięć lat temu rozpoczęliśmy pierwszy maraton. Podchodziłem do tego z ostrożnością, ale, ale po raz pierwszy przyjechało do nas około 300 biegaczy. I tak dzisiaj mogę powiedzieć, że startuje około 1900 biegaczy. Chodzi o problemy, problemy organizacyjne jest to na pewno zamknięcie praktycznie całego miasta dla ruchu kołowego. Ruch pieszy odbywa się normalnie, ale jest to piąty raz już organizowany z rządu, więc dajemy sobie z tym radę, co roku jest coraz lepiej. Sztab spotyka się codziennie. Dziewiąta godzina, wszyscy na baczność, każdy składał meldunek, co jest do zrobienia, co zrobione, co jeszcze może byśmy zrobili. Tak to generalnie się odbywało. 20 osób spośród urzędników. Nauczycieli Liceum Ogólnokształcącego, łącznie z panem dyrektorem, z panem Markiem Małeckim, którzy właściwie są takimi jakby yy, ojcami tego, tego całego przedsięwzięcia. W całym systemie zabezpieczenia organizacji półmaratonu uczestniczą około 400 wolontariuszy, którzy każdy ma swoją rolę wyznaczoną dużo prędzej. Komitet zbiera się już na pół roku przed rozpoczęciem yy, półmaratonu. Mieszkaniec Grodziska musi mieć gdzieś, gdzieś odpocząć. Musi mieć y, czas na to, żeby mógł odpocząć y, w sobotę, w niedzielę z rodziną. Gmina Grodzisk Wielkopolski posiada bardzo bogatą bazę sportową. Do dyspozycji mieszkańców mamy dwa kompleksy boisk sportowych zbudowanych w ramach y, programu ORLIK 2012. Y, zespół otwartych obiektów sportowych z zapleczem lekkoatletycznym, skatepark, zimowe lodowisko, korty tenisowe. Wiejskie Centrum Kultury i Sportu w Zdroju, na terenie którego znajduje się również jedna z najnowocześniejszych strzelnic sportowych, która wyposażona jest w starsosiągi oraz monitoring trafi. Są to trzecie międzynarodowe igrzyska specjalne osób niepełnosprawnych. Oni przyjeżdżają tutaj z nami. I są bardzo zadowoleni z tego. My dajemy im radość, ale oni dają nam jeszcze więcej. Igrzyska te mają zasięg taki regionalny, ponieważ są tutaj drużyny, sąsiednie powiaty, jak również od trzech lat uczestniczą w igrzyskach goście z Belgii. Teraz to jest już czysty raz, że my jesteśmy w Grodzisku na Olimpiada i wszyscy są bardzo, bardzo zadowoleni na wszystko, nie na organizację, na jest, na, na, na wszystko. Chcemy się przesiąść z czterech kółek na dwa kółka, być bliżej przyrody, natury i tam odpoczywać. Jest to nasza forma na rekreację, na odpoczynek. Nasze zebranie założycielskie było w marcu. Obecnie przechodzimy wszystkie procedury związane z rejestracją stowarzyszenia i już czynnie realizujemy nasz plan, czyli wyjazdy naszej grupy stowarzyszenia. Ścieżki rowerowe okalają tak naprawdę dookoła całych Grodzisk. Łączna długość tych ścieżek wynosi około 30 km. Mieszkańcy mają możliwość przejechania całej gminy. Również dużo ścieżek znajduje się w lasach. Ścieżki prowadzą po najciekawszych terenach naszych. Można z Grodziska dojechać do Woźni, gdzie znajduje się klasztor. Klasztor Franciszkanów na wyrwał. Polecam Również wszystkim, którzy nie znają tego miejsca, żeby tutaj przyjechać, poznać i korzystać z pięknej natury, która wokół klasztoru się znajduje. Jest taki pomysł na wykorzystanie szlaku kolejowego z Grodziska do Kościana. Mając na wadze to, że w Polsce coraz więcej jest takich nieczynnych linii kolejowych, a my jesteśmy pasjonatami kolei, to stwierdziliśmy, że przydałoby się taką linię kiedyś uratować. No i doskonałym takim narzędziem do rewitalizacji starych linii kolejowych są drezyny. Teraz już jesteśmy na takim etapie, że też sami budujemy takie pojazdy, bo wiadomo, coraz więcej ludzi korzysta z takich rodzajów atrakcji i też przydają się nowe pojazdy. Także korzystamy z nowości. To jest linia kolejowa z Grodziska do Kościana. Ma 30 km. No ma docelowo służyć jako taka kolej turystyczna. Oferta kulturalna Grudziska Wielkopolskiego to przede wszystkim to, co dają trzy instytucje kultury, które w tym mieście mamy, a więc Grudziska Orkiestra Dęta, Miejsko-Gminna i Powiatowa Biblioteka Publiczna oraz Centrum Kultury Rondo w Gruzisku Wielkopolskim. To, z czego jesteśmy bardzo dumni i to sekcje koła zainteresowani zespoły, które funkcjonują, a więc Grodziski Chór od Timo. Chór powstał jesienią 2009 roku z inicjatywy samych grodziszczan Staram się, żeby każdy tutaj się odnalazł, bo nie chodzi o to, żeby, żeby tutaj robić wielki zawodowy chór, tylko po prostu, żeby ludzie przychodzili i spełniali swoje jakieś tam marzenia i po prostu własne hobby. zespół tańca Ludowego Czybinka Grodzisk. jest to zespół, można powiedzieć, ogólnopolski, który oczywiście przede wszystkim piastuje te, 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 te tradycje wielkopolskie. Ale śpiewają również w grodziskich szkołach, zarówno tych w mieście, jak i w całej, w całej gminie. Zespół jest bardzo aktywny, bardzo chętny do pracy, do działania. Od trzech lat istniejemy także w ogólnopolskim programie Śpiewająca Polska, która ma na celu rozpiewać właściwie tą naszą polską młodzież, dzieci. Grodzisk, tak jak mówiono kiedyś, leży, leży na wodzie, tak teraz grodzisk wiemy, że leży na gazie. W niedalekim Snowidowie powstała azotownia, inwestycja bardzo duża, bardzo kosztowna. Muzyka Strefa przemysłowa, która rozpoczęła swoją, swoje, swoją działalność, bym powiedział, w roku 2004 zostały grunty prawie wszystkie wykupione. Powstały tam dość znaczne zakłady, choćby wymienić, najnowocześniejszą chłodnię. Każdy inwestor, który chce im budować w grodzisku swoje pieniądze, zainwestować, tak, to przystaje do przetargu. Jeżeli wygra, dostaje opiekuna tutaj w urzędzie, który ten opiekun pomaga mu przejść tą najgorszą ścieżkę tej dokumentacji, tej, tych wszystkich uzgodnień. U nas to trwa wszystko bardzo krótko. Położyliśmy duży nacisk na infrastrukturę drogową. Mamy wybudowaną obwodnicę południową. W tej chwili realizujemy ze środków europejskich oczywiście obwodnicę północną, 2 km. Budujemy ulice nowe na budujemy drogi. Może nie widać, ale jestem zmęczony naprawdę. Życiówka jest powita o 40 sekund. Jest Przygotowaliśmy całe miasteczko, w którym będziemy chcieli, aby zawodnicy jak najszybciej doszli do sił po tak trudnym wysiłku jaki przed nimi był. Jest tam przygotowany tradycyjny chleb ze smalcem i ogórki, jest placek, jest kawa, jest także kiełbasa, bułeczka.